Po 60 latach spotkali się absolwenci Liceum Ekonomicznego w Lubaniu, którzy swój egzamin dojrzałości zdawali w 1954 roku.
To okropnie długi czas, to już jest historia. A mamy panią profesor, która uczyła nas historii. A tu obecnie jest z nami w tej chwili pan profesor, który uczył nas astronomii. Dożył sędziwego wieku, 94 lata. O tyle miło mi o nim wspomnieć, że był to mój pierwszy wychowawca w 1946 roku, który przyjmował mnie w szeregi harcerstwa. Był bowiem naszym drużynowym w Węglińcu. Po tych 60 latach takie nasuwają się refleksje, że nie wszystkim dane było uczestniczyć. Część z wiadomych względów nie mogła przyjechać, odeszli bowiem na wieczną wartę. Część niestety nie mogli przyjechać, bo albo względy rodzinne, względy zdrowotne nie pozwoli im na to, ale zapewniali, że myślami będą z nami.
Absolwenci szkoły po raz pierwszy spotkali się w 1980 roku.
Może zabrzmi to trochę, że jakąś autoreklamę uprawiam, ale inicjatorem tego byłem ja i mój serdeczny kolega, który również nie może uczestniczyć, jest bowiem w sanatorium. Po 26 latach od matury pierwszy zjazd odbył się właśnie tu w Lubaniu, tu przed tą szkołą, czyli już też kawał czasu upłynął od tego pierwszego zjazdu. Ten dzisiejszy jest 10. zjazdem naszej klasy.
Seweryn Rudnicki, jeden z organizatorów spotkania, podkreśla, że szkoła i nauka w tamtych czasach wyglądały zupełnie inaczej niż dzisiaj.
Jeżeli chodzi o szkołę, to on był taki w okresie zaraz powojennym, nie? Przede wszystkim duży szacunek dla profesorów, bo profesor coś znaczył. Bo wie pan, mówiąc między nami, to ja jeszcze cały czas pociągałem papierosy, to jak mnie w ubikacji przyłapali, to mało ucho nie urwał profesor, dyrektor, nie wtedy, bo on łapał tych słuchaczy. A tak to, wie pan, no normalnie trzeba było, dyscyplina była, to jest raz. A drugie, proszę pana, no, do nauki przywiązywali duże rzeczy i każdy się starał jak mógł, żeby jak najlepiej wypaść. Dobrze działał komitet rodzicielski tutaj przy szkole, rodzice często przychodzili, dostali pełne wiadomości o uczniach. No nie było tych nowoczesnych jak teraz, nie, ale były to ustne przekazy, nie, że każdy może normalnie dostać.
Profesor Tadeusz Żabski, emerytowany wykładowca filologii polskiej na Uniwersytecie Wrocławskim, zaznacza, że niemal wszyscy absolwenci lubańskiego ekonoma wybrali dalszą naukę.
Tutaj większość ukończyła studia. Ukończyła studia na Politechnice, wtedy była modna Politechnika, ale także na medycynie, na polonistyce i na paru kierunkach. No i dali do pracy. Jeśli chodzi o ten okres nauki, to był właściwie najgorszy okres stalinowski, 50-54. Stalin w 53 umarł tutaj przed szkołą. Był taki apel, trzeba było się zejść, jakoś przeżyć tę żałobę. No i to właśnie te czasy były. Uczyli się na historii WKPB, na historii. No ale nigdy zaszkodziło to, to znaczy nauczyciele no, wiedzieli, jaki to sens takiej nauki, no i robili swoje. Myśmy wyrośli z tego. Ja poszedłem na polonistykę, no i zrobiłem karierę, znaczy jestem profesorem uniwersytetu, też w tej chwili na emeryturze. No ale przeszedłem te wszystkie szczeble, te wszystkie stopnie, parę książek napisałem, tak, no już kupę artykułów, promocje i tak dalej. No to jest takie, jak w tym zawodzie się dzieje. No i zawdzięczam to szkole. Mieliśmy bardzo dobrego nauczyciela z języka polskiego, który zmarł niedawno właśnie. Też tutaj spotykał się z nami ciągle. Właśnie mamy szczęście, że ta i klasa czuła się bardzo jakoś taka jednolita i zwarta. Że nam się chce spotykać prawie co roku. To też chyba któreś naste spotkanie takie absolwentów, maturzystów jednej klasy. I nasza wychowawczyni jest taka <laughs> ona wspaniała. Ona przyjechała, jeszcze się nie zdążyłem przywitać, ale przyjechała to aż z Białegostoku, żeby z nami no, pobyć trochę, tak. No i niektórzy profesorowie. No jeśli chodzi o te klasy, to już około 10 osób nie żyje. Że mówimy, że to jest ostatnie spotkanie. Następne to już chyba na drugim świecie. <laughs> Jeżeli byłaby, to miała być 70, bo to jest 60. rocznica, tak.
Po mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej, którą odprawił ksiądz Bartosz Och, absolwenci udali się na uroczysty obiad w motelu łużyckim.